Dzień dobry, witamy serdecznie dwie piękne panie. Pani imię?
Mariola.
Pani Mariola skąd?
Z Cieszyna.
No tak też przypuszczałem. I pani?
Danuta.
Danuta z?
Cieszyna.
Prawo czy lewobrzeżny?
Prawo.
A, to nasz. Dobrze, to nasz, bo lewobrzeżny jest czyj?
Czeski.
Tak jest, o, widzi pani, podchwytliwe pytanie zadałem, wtedy by pani się posypała. Dobrze, a słowacki też, zgadza się. Dobrze, słuchajcie, po, po, potrzebujemy po prostu statywy, a wy byliście najpiękniejszymi statywami. Rozwińcie i podtrzymajcie nam tutaj to coś. Chodźcie tu do przodu, nie stójcie tam, chodźcie, tu są jeszcze wolne miejsca. Jeszcze trzydzieści wolnych miejsc jest tak na oko. Lety. To je krótczi, to je dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To są basë, to są skrzëpczi, to òznôczô Kaszëba. Òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To je ridel, to je tôcz, to są chòjny, widle, gnojny. Chòjny, widle, gnojny, ridel, tôcz òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To je prosti, to je krzëwi, to je slédny kòle Łëzni. Slédny kòle Łëzni, prosti, krzëwi, chòjny, widle, gnojny, ridel, tôcz òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To są hôczi, to są ptôczi, to są prësczi, pùltrojôczi. Hôk, ptôk, pùltrojôk, slédny kòle Łëzni, prosti, krzëwi, chòjny, widle, gnojny, ridel, tôcz òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To je klëka, to je wół, to je cali, a to... To by się przydało, nie, panowie? Cali, pół, klëka, wół, hôk, ptôk, pùltrojôk, slédny kòle Łëzni, prosti, krzëwi, chòjny, widle, gnojny, ridel, tôcz òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca.
To je môłé, to je wiôldżé, to są instrumenta wszelczé. Brawa dla pań, bardzo ładnie trzymały. Brawa, brawa dla akordeonisty z Cieszyna, nam tutaj pomaga, słuchajcie. Dwa koło, proszę, brawa wielkie. Jak pan ma na imię? Panie Piotrze, brawa dla pana Piotra, pięknie. Piotr Waldmeister, no.
Kaszëbskie jest blisko.
Bardzo blisko Kaszëbski jest. O, tak, teraz będzie tłumaczenie, żebyśmy wszyscy faktycznie, słuchajcie, że to nie wymyśliłem sobie w tej chwili tutaj, bo mi wszystko jest no, do wiary. Ale to jest stary naprawdę utwór i teraz ja to śpiewałem oryginalnie i pani to oryginalnie przetłumaczą z kaszubskiego na język właśnie literacki polski. To je krótki, to je dłudżi, panie Danusiu, czyli po polsku.
To jest krótkie, to jest
Krótki, długi, a lepiej, żeby był.
No, zależy.
Niektóre panie mówią, byleby był. Chodzi oczywiście, kochani, o mikrofon, żebyśmy się lepiej słyszeli. Ja nie wiem, o co państwo... To kaszëbskô stolëca.
Yy, miasto.
Tak jest, to kaszubska stolica, dzisiaj Puck, bo my tu jesteśmy. To są basy, to są skrzepci.
Basy, skrzyp.
Tak jest, kontrabas i skrzypce, pani Danusiu. A jaka jest różnica między kontrabasem a skrzypcami?
Ho, ho, ho.
O, <laughs> prawdziwa kobieta.
Różnica jest w pisowni.
Jaka, jaka?
Wielk.
Wielka różnica.
Różnica jest w pisowni.
Różnica w pisowni. Proszę państwa, kontrabas się dłużej pali, o to mi chodziło. Ale tu widzę, że przyjechaliście na odpoczynek i mam tylko jedno w głowie. Dobrze. E, to òznôczô Kaszëba.
Yy, dziadek.
No, może być, może być i dziadek, Władek na przykład. To oznacza Kaszuba pykającego fajkę, zażywającego tabaka, który jeszcze będzie. E, to je rydel.
Łopata.
No szpadel, bardziej szpadel. A jakbyśmy to, kochani, śpiewali w jastarni, to na to mówią ryder, ryder, czyli wiosło to będzie. A to je tycz.
Yy, tyczka.
Tyczka, taki kijek podtrzymujący linkę, na której się suszą te na przykład stringi, nie? To ponoć z pralki, słuchaj, już wychodzą. E, to są chojne.
Drzewa, yy, choinki.
Choinki, pięknie, bardzo dobrze. Widle gnojny.
Widły do gnoju.
No właśnie, a miało być w języku polskim. Proszę państwa, to są widły do obornika. To je prosty, to je krzewi.
Te krzywe.
No pani Danusiu, pani ja dodatkowych pytań nie będę zadawał tutaj. Pani chyba tylko w jednym celu do Pucka tu się zjawiła, ale dobrze, dobrze. E, to je slidny kòło łezni.
Yy, koło.
Dobrze, a slidny łezni. Dobrze koło, slidny łezni.
Tylne.
O, tu podpowiadają już normalnie. Tak jest, tylne koło od wozu, już tam źle pani chcieli podpowiedzieć, że zapasowe, nie? Bo słuchajcie, wiecie, ile samochód ma kół, jak wjedzie do rowu, tak stoi w rowie? Wiecie? Osiem.
A nawet dziewięć. Dwie przednie opony, dwie tylnie, dwie prawe, dwie lewe plus zapasówka. A to w rowie tylko tak można liczyć. Dobrze, a to co chyci? No nie, tu pani źle podpowiada. Specjalnie chyba pani to zrobiła, żeby dostać nagrodę większą. To są em, motyczki takie do wykopywania ziemniaków. Kiedyś czasem było ziemniaki wykopać, teraz wystarczy w styczniu do Biedronki, są świeże tegoroczne od razu, nie? No, czyli motyczki. A to są ptyci.
Ptaszki.
Świetnie, pani pokaże, który to samiec, a która samica. Dobra, która to sami, który samiec? Samica, uwaga, samicę zostawiamy, samca, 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 samca szukamy. <laughs> Inteligentna babka. Dobra, uwaga jeszcze raz, ostatnie panie podejście, samca szukamy. Obojniaczy jakiś ten samiec. No. <laughs> O, no tu stoi, przecież ja tu wtupiam nogami jak...
Pan, ja już jestem długo sama i nie pamiętam.
Ja mogę pani przypomnieć, ja nawet za to pieniędzy nie wezmę. To tak na marginesie. Słuchajcie, to jest samiec, stoi w gotowości, a ona się ogląda jeszcze na lepszą jakąś tutaj okazję, nie? Przecież. To są presci pultrojeci. Pierwsze słowo, które przychodzi pani na myśl.
Pieniądze jakieś?
Pieniądze, no kobieta wie od razu przecież. Nie wolno. To, to są pruskie monety zwane półtrojaki, kochani. To jest kleka. No tu ma pani prawo nie wiedzieć, homonto, taka uprząż kiedyś się właśnie zakładało na wół. Wół to wół. Jak kobieta się postara, to ma woła w domu, nie panowie? Przynieś, wynieś, przykręć i dużo kasy, przynoś, który z panów się ze mną zgadza, bije brawo teraz. Sami kawalerowie, zobaczcie. Ja bym się też przy żonie nie odważył. To je cali, a to pól.
A, całe i połówka.
Połówka by się przydała.
No może.
A może to ma pani za plecami, także to dosyć blisko. To je myli, to je wielci.
Małe, wielkie.
Brawa, brawa, to są instrumenta wszelci.
Wszystkie instrumenty.
Wszystkie, wszelkie instrumenty, kochani, pięknie. Pani otrzymuje od nas dwie nagrody. Pierwszą nagrodę proszę nam w rulonik zwinąć te nuty, bo to nam nigdy nie wychodzi. A nie, pani, pani, pani Marysiu, nie, pani, o, pani Danusia zwija. Tak porządnie, porządnie. O, proszę, co za ręce sprawie wprawione już są. Dziadek siedział, osiemdziesiąt sześć siedem lat miał i obok niego młoda para, chłopak z dziewczyną. I słuchajcie, dziewczyna mówi do swojego chłopaka: kochanie, pocałuj mnie w paluszek, bo mnie paluszek boli. O, przestał boleć. Słuchajcie, dziadek zrobił wielkie oczy i przysunął się bliżej do tego młodzieńca. Po krótkiej chwili ona mówi: kochanie, a teraz w kolanko, bo mnie kolanko boli. O, przestało boleć. Słuchajcie, dziadek zrobił jeszcze większe oczy, jeszcze bliżej się przysunął do tego młodzieńca. Po krótkiej chwili ona mówi: kochanie, a teraz w główkę, bo mnie główka boli. O, przestała boleć. Słuchajcie, dziadek już nie wytrzymał i pyta się tego młodzieńca: e, synku, a hemoroidy ty też leczysz? Za brawa dziękuję bardzo.
Posłuchajcie siosteczki, posłuchajcie mało, co mi się to onegdaj radosnego stało. Gdy usnęła nasza dziewa się to się to, gdzie niewiasta chodzi i człowiek pieśnią.
Ty moja.
I wszyscy razem śpiewamy.
Powiedzcie gwiazdki i ty księżycu, coście widzieli tam wieczorem. Powiedzcie gwiazdki i ty księżycu, coście widzieli tam wieczorem. W zielonym Maju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W zielonym maju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają.
Zagraj mi muzyczko z wesoła, z wesoła, niech wiosę wyzwyrką dokoła, dokoła. Graj!
Pasła kozy nad potoczkiem, spoglądała krzywym oczkiem, jednym oczkiem za kozami, drugim oczkiem za chłopcami. Siustu, siustu po podłodze, nie zawadzaj, noga nodze, noga nodze zawadziła, Marysia się przewróciła.
Chodź tu! Hej, hop! Hej! Hej, hop! Hop! Hej, hop! Hej, hop!
Siu, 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 po podłodze, nie zawadzaj noga nodze. Siu, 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 po tej ziemi, niech się trąbka nie zieleni.
Konia!
Ciąg, koniec, ciąg, póki będziesz mógł. Jak zajedziesz do gospody, dostaniesz tam ziarna wody, ciąg, koniec, ciąg.
Hej, hop!
Hej, dałabym ci gęby, kiedy nie ten zęby. Hej, sercom ci z pyska, jak chałupka.
Hej, hop! Hej, hop! Hej, jo, kurwa, sio!
Muzyczka, na co? Hej, miły mocny Boże, Januszka stawiały. Hej, za co se też będą babulki pijały.
Ja urosła jako sosna z bogatej rodziny. Moja mama dzieci pasła, ojciec woził do
Hej, hop!
Hej, hop!
Hajduka! Hej, hop! Hej, hop!
Hajdukujemy, a
Hej, hej, hop!
To se basu jeszcze lepiej potańcujemy.
Hej! Hop! Hop, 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 hej! Brawo! Hopy tu, a nie tu! Hopka!
Hop, hop, hop! Jasiu śpiewa, Jasiu tańczy, dziecko się smuci, Jasiu śpiewa, Jasiu tańczy, dziecko. Hej, hop! Hej, hop, hej! Hej, hop, hej, hop, hej, hop, hej, hop, hej, hop!